Cześć, z tej strony Ola Uruszczak, jest mi miło powitać Cię w praktyce ze mną. To będzie krótka praktyka dla obudzenia bioder. Na pewnym etapie pracy może przydać nam się pasek, to może być tak zwany pasek do jogi, ale jeżeli go nie masz, nie szkodzi, jakby użyteczny jest każdy pasek, który jest w domu. Także przygotuj go sobie i zapraszam na matę. Damy sobie chwilkę na skoncentrowanie się na sobie, skupienie na oddechu, więc usiądź sobie wygodnie. Jeżeli możesz, to niech to będzie siad skrzyżny na ziemi. Ja sobie siadam zawsze wyżej, czyli na kocykach, przy czym tutaj siadam tak, że nie całymi pośladkami na tych kocach, ale guzami kulszowymi, czyli dosłownie na krawędzi kocy siadam. Jak sobie siądziesz, możesz troszeczkę się poruszać, tak żeby nie siadać w jakichś nawykowych pozycjach, ale właśnie zawsze dać sobie impuls czy też impuls ciału do poszukania nowego ułożenia. I jak sobie siądziesz, uznasz, że jest Ci wygodnie, to jeszcze przyjrzyj się, jak jest umiejscowiona Twoja głowa i wzrok. Byłoby super, gdyby oczy były skierowane do przodu i wzrok też uniesiony, dlatego że to pomaga unosić przód ciała. No i też zwróć uwagę na głowę, czy ona nie idzie do przodu. Czasem to się dzieje po prostu nawykowo. Staramy się dawać sobie takie przyzwolenie na rozluźnienie gałek ocznych. Poprzez rozluźnienie gałek ocznych wycofuje się głowa nad szyję. No i głowa nie jest tak bardzo wysunięta, nie mamy takich obciążonych barków. Jak uznasz, że jest Ci wygodnie, to powolutku sobie zamknij oczy. Damy sobie chwilkę na koncentrację na sobie i skupienie na oddechu. Skieruj uwagę na siebie. Poczuj swoje ciało, jak je czujesz dzisiaj, teraz. I nie oceniaj tego, tylko zaakceptuj. Może być tak, że jest Ci trochę sztywno i nie do końca komfortowo, a może wręcz przeciwnie. Każde odczucie jest Twoim odczuciem, ma prawo się pojawić. Każde odczucie dobrze jest zaakceptować. Delikatnie odepchnij się od miednicy, tak żeby dać sobie impuls do wydłużenia tułowia, ale nie w usztywniony sposób, tylko w taki miękki, spokojny. I powoli zacznij kierować uwagę na oddechy. Zauważ, że robisz wdechy, zauważ, że robisz wydechy. Zrób sobie jeszcze 3 spokojne oddechy.
I po tych trzech oddechach powoli będziemy unosić ramiona w górę. Wdech, unieś ręce w górę i wydech, ręce na dół. I drugi raz wdech, wydech na dół. Jak nie ma problemu z szyją, to kiedy robisz wdech, unieś sobie też brodę. Wydech na dół. Kolejne trzy razy poprowadzimy w drugą stronę, czyli wdech, ręce bokiem. Jeżeli możesz, unieść brodę w górę, wydech, ręce na dół. Wdech, wydech i ostatni raz. Wdech i z wydechem skłon do przodu. Spokojny skłon do przodu, wsuń się. No, skłonu na końcu rozluźnij głowę. Wdech, uniesiemy się w górę. I teraz z wydechem skłon po przekątnej w prawo. Wdech do góry i wydech, skłon do boku. Wdech. Góra i wydech, skręt. Jedna dłoń za udo, druga za pośladkami. Wdech. Do góry i wydech. Przełóż sobie ręce w tył, podeprzyj się na czubkach palców i delikatnie wysuń sobie mostek do góry. Wdech. Wydech, powrót do centrum z kolejnym wdechem. Ręce w górę i wydech, skręt na lewo. Wdech do góry i wydech, skłon do boku. Wdech, góra. Wydech, skłon po przekątnej w lewo. Wdech do góry i wydech, skłon do przodu. Wsuń do skłonu i pozostań sobie na trzy spokojne oddechy. Wdech, prowadź w stronę pleców, wydech, niech rozluźnia głowę. I dociśnij pośladki do pięt, unieś się w górę. I teraz sobie zmienimy układ nóg. Zrobimy całość, przy czym w drugą stronę, czyli zaczniemy sobie od skłonu do przodu, a potem pójdziemy w lewo. Czyli wydech, skłon w przód, wdech, uniesienie w górę i wydech, skłon po przekątnej w lewo.
Wdech do góry i wydech, skłon do boku, lekko rozciągnij sobie prawy bok. Wdech, góra, wydech, skręt. Wdech do góry i wydech. Przenieś sobie ręce w tył i wdech, wysuń sobie mostek w górę. Wdech, unieś sobie ręce w górę i wydech, skręt na prawo. Wdech, ręce do góry, wydech, skłon do boku. I wdech do góry i skłon po przekątnej. Wdech, uniesienie w górę i wydech, skłoń się do przodu, pozostań sobie na 3 oddechy w skłonie. Nie dociągaj się na siłę, bardziej rozluźnij tułów, pozwól, żeby ciało stopniało i opadło sobie w dół. Po 3 oddechach unieś się do góry, unieś ręce, wydłuż się, możesz popatrzeć sobie w górę, jeżeli tego nie boli cię szyja. Wydech, opuść ręce na dół. Przykręcę się tutaj na macie i ustaw się tak, żeby Ci było wygodnie. Możesz sobie oprzeć dłonie, skierowane palce w stronę bioder, ewentualnie oprzyj się na pięściach, jeżeli to by było za trudne. Kolana są w górze. I teraz zrób sobie spokojny wdech, starając się mieć takie zrównoważenie w przodzie i w tyle ciała. I z wydechem opuść kolana na prawo. Wdech, góra i wydech, kolana w lewo. Powtórzmy to sobie po 2 razy na stronę. Wdech, nie dociskaj ich na siłę, bardziej je rozluźnij, pozwól, żeby one pod swoim ciężarem, tyle ile mogą, opadły. Wdech do góry, wydech i wdech, i wydech. Teraz połącz sobie podeszwy stóp, niech kolana opadną na boki. Wróć sobie tułowiem do góry. Wdech, unieś ręce w górę i wydech. Będziemy zmieniać ułożenie nóg. Opuść sobie ręce. Lewą nogę daj sobie do boku, czyli stopa idzie na zewnątrz, natomiast prawą dajemy do środka. Ustawię się przodem, żeby było to lepiej widoczne. Czyli mamy taki siad. Jakby było niewygodnie, na przykład za twardo na stóp, to sobie możesz ustawić kocyk pod biodrami, żeby było bardziej miękko. Wdech. Rozszerz sobie ręce na boki. I wydech, skłon na prawo. Teraz ta górna ręka nas będzie wyciągać z pozycji i będziemy szli sobie do skłonu na jedną, na drugą stronę. Wdech Wydech, starając się tak falować i jednocześnie wyciągać się ruchem ramienia, czyli ręka idzie do boku, jak poczujesz rozciąganie w szyi, to jest uniesienie. Wydech i wdech i wydech. Pozostaw sobie teraz prawą dłoń na ziemi, to jest takie lekkie przechylenie, delikatne podparcie. Ręka idzie do góry, wdech i z wydechem teraz takim półokręgiem ściągamy sobie tułów do skrętu. Wdech. Do góry, wydech, sięgamy w tył i wracamy. Wydech, wdech i wydech. I teraz pozostaw sobie dłoń z prawej strony. Lekko możesz się odepchnąć od prawej dłoni, a lewą ręką pociągnąć, tak żeby poczuć rozciąganie w łopatkach. Zrób sobie wdech do łopatek i wydech. Zacznij się rozluźniać. Zejdź sobie na kilka spokojnych oddechów do skłonu, do pozycji jelenia. Spokojny wdech i długi wydech. I uniesiemy się w górę. Tak jak wchodziliśmy, tak unosimy się do góry. Wdech, ręce na boki. Sięgnij kciukami w tył. Możesz pozwolić sobie na uniesienie mostka, spojrzenie w górę i z wydechem zawiń sobie ręce z przodu, zaokrąglij górne plecy. I drugi raz wdech, otwarcie i wydech. Odchylenie miednicy. Pokażę to bokiem. Odchylenie miednicy i zawinięcie pleców. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Wdech, ręce w górę, wydech. Opuść sobie ręce na dół i zmienimy ułożenie nóg, przy czym najpierw łączymy sobie podeszwy. Mamy połączenie podeszw. No i zmiana. Wdech. Otwórz sobie ramiona i wydech. Skłon do boku. No i tak trzy razy na jedną, na drugą stronę. Wdech i wydech. Staraj się szukać tego ruchu ramieniem, czyli ręka najpierw ciągnie do boku. Jak poczujesz, że ona zaczyna rozciągać troszkę szyję, to wtedy dopiero skłon.
Ok. I zejdziemy sobie teraz lewą dłonią na ziemię, prawa ręka do góry i wdech półokręgiem ściągamy tułów do skrętoskłonu. Wdech do góry, wydech, sięgnięcie w tył. No i tak prowadzimy sobie 3 razy. Miękko. I teraz za tym ostatnim razem zostań sobie w dole. Lekko odepchnij się od lewej dłoni, prawą dłonią troszeczkę pociągnij, zrób wdech w stronę łopatek. I wydech, rozluźnij, powoli zejdź sobie do skłonu, do pozycji jelenia. Spokojny wdech, możesz troszeczkę wydłużyć wydech. I tak jak wchodziliśmy, tak wychodzimy. Wdech, unieś sobie ręce, sięgnij kciukami w tył i pozwól na odchylenie miednicy, zawinięcie rąk z przodu. Wdech, otwarcie i wydech. I jeszcze jeden wdech. I wydech. Wdech, unieś sobie ręce w górę. Wydech. Opuść ręce, połącz sobie stopy. Daj sobie chwilkę na rozluźnienie nóg. I na koniec położymy się na plecach. Możesz sobie przygotować pasek, tak żeby założyć go na stopę. Także pasek gdzieś pod ręką, ja sobie rozszerzę tutaj dużą pętlę. Możesz położyć się po prostu na plecach, ewentualnie chwyć się pod kolanami, odchyl miednicę, kręg po kręgu, zejdź na dół. Zanim jeszcze coś będziemy robić z paskiem, połóż sobie dłonie na brzuchu, zamknij oczy i pomasuj sobie brzuch. Możesz zrobić kilka ruchów okrężnych, zgodnie z ruchem wskazówek zegara wokół pępka. Kilka razy możesz sobie rozetrzeć brzuch. Jak brzuch będzie trochę bardziej rozluźniony, to pozostaw dłonie nieruchomo. Spokojnie oddychaj. Może będzie tak, że poczujesz, jak na wdechu brzuch się unosi w górę, a na wydechu opada w dół. Wdech, brzuch się unosi i wydech, brzuch opada. Wdech, brzuch się unosi i z wydechem opada.
I załóż sobie teraz pasek na stopę, blisko pięty. Pasek blisko pięty. Lewa noga zgięta. Tak się chwyć, żeby mieć stabilne trzymanie nogi. Noga może być ta w górze zgięta, przy czym kość udowa niech sięga sobie prostopadle do ziemi. Naciśnij sobie na pasek, a jednocześnie stopa też nie naciska na pasek, czyli dłonie ściągają pasek w dół, stopa naciska i tak zrób sobie 6 spokojnych oddechów. Niech noga będzie aktywna. To jest uczucie rozciągania w nodze, ale takie, że jest całkowicie komfortowe. Nie chciałabym, żeby było wrażenie, że nogę urywa. Ok. I teraz dalej naciskając, czy ściągając pasek w dół, czyli ciągniemy sobie pasek do dołu, robimy ruch stopą, czyli powoli palce do góry i pięta w górę, czyli raz palce point, raz palce flex i tak jeszcze 3 razy. Ok, super. Jak zakończysz, to rozluźnij pasek, chwyć go sobie szeroko, łokcie na zewnątrz, zegnij porządnie nogę w kolanie i kilka razy taki ruch wahadłowy dla rozluźnienia nogi. Ok, no i zmienimy sobie strony. Połóż stopę na ziemi. Teraz pasek na lewą stopę. Znowu, mniej więcej tak jak czujesz, kość udowa prostopadła do ziemi, noga może być zgięta. Ściągamy sobie rękami pasek w dół, a jednocześnie noga naciska na pasek i 6 spokojnych oddechów. Kiedy sobie oddychasz w ten sposób, to miej twarz rozluźnioną, oczy mogą być zamknięte, rozluźnij punkt między brwiami. Zrób sobie jeszcze jeden oddech i dodamy ruch stopą. Palce point i palce flex. I tak łącznie 6 razy. Ok, jak zakończysz, to zegnij sobie nogę porządnie w kolanie, rozszerz sobie łokcie na zewnątrz i na luzie noga na jedną, na drugą stronę ruchem wahadłowym.
No i super. Zdejmij sobie pasek z nogi. Odłóż pasek na bok. Na moment znowu możesz położyć dłonie na brzuchu. Zamknij oczy i przez moment wsłuchuj się w odczucia płynące z Twojego ciała. Jeżeli chcesz, to możesz wydłużyć nogi. Dzięki wielkie.